Cześć kociarze, witam Was w kolejnym odcinku Fitamakota. Jak co tydzień staram się dla Was omówić ciekawy temat. Dzisiaj przychodzę do Was z propozycją lektury. Choć na pewno nie będzie to lektura na dobry sen, raczej po tej książce można mieć koszmary. Polecam czytanie tej książki w świetle dziennym. Myślę jednak, że jest to obowiązkowa lektura nie tylko tych, którzy posiadają zwierzęta, ale obowiązkowa lektura nas, jako ludzi, którzy jesteśmy częścią łańcucha pokarmowego na świecie. Dam Wam chwilkę na zasubskrybowanie kanału i kliknięcie lajka. Wszystko, o czym będę mówić w tym odcinku, przeczytałam w tej książce, a więc jeśli ktoś chce badać źródła i na własną rękę robić jakieś śledztwo, zachęcam go, aby odniósł się do źródeł z tej książki. Nic, co powiem w tym odcinku, nie wymyśliłam samodzielnie, opieram się głównie na tej lekturze. Lektura, którą chciałam Wam polecić, to książka niemieckiego dziennikarza doktora Hansa-Ulricha Grimma. Jest to Czarna księga karmy dla zwierząt. Niemiecki dziennikarz przedstawia w tej książce fakty, które udało mu się zebrać podczas dochodzenia w sprawie praktyk producentów karm dla zwierząt. Ten filmik nie będzie recenzją tej książki, bardziej zależy mi na tym, żeby zaspoilerować Wam niektóre fakty, o których możecie właśnie przeczytać w tej książce. Książka nie jest droga, można zamówić ją za 30-40 zł. Teraz mamy trochę więcej czasu niż zwykle i myślę, że jest to warta polecenia pozycja. Ogólnie mogę powiedzieć, że istnieje życie przed przeczytaniem tej książki i po przeczytaniu tej książki. W trakcie czytania tej książki często jeżył mi się włos na głowie, oblewały mnie zimne poty, opadały mi ręce. Czytałam ją etapami, ponieważ nie dało się jej przeczytać jednym tchem. I myślę, że jest to książka, do której nieraz jeszcze powrócę, ponieważ zawiera masę ciekawych informacji. Pierwszym szokującym faktem jest to, że w branży produkcji karm dla zwierząt jest bardzo mała przejrzystość, czyli nie do końca wiemy, kto jest dostawcą, jak również co dokładnie znajduje się w samej recepturze karmy, ponieważ jak się okazuje, producenci nie o wszystkim informują nas na etykiecie. W tej książce ujętych jest też kilka faktów istotnych o suchej karmie, a mianowicie to, że z punktu widzenia produkcji sucha karma to praktycznie produkt zbożowy, ponieważ skrobia spaja jak cement. Dowiedziałam się także tego, że standardowo około 40% zawartości karmy to węglowodany, co w przypadku kotów oczywiście jest skandaliczne, ponieważ one potrzebują głównie białka i tłuszczy. Jeśli zastanawiacie się, dlaczego wasze zwierzęta mają coraz gorsze wyniki wskazujące na przykład na predyspozycję do cukrzycy, to musicie wiedzieć, że sucha karma zawiera 4 razy więcej kalorii niż mokra karma. Co oczywiście możemy też zaobserwować u naszych zwierząt, kiedy tyją. W karmie produkcji przemysłowej są używane produkty pochodzenia zwierzęcego kategorii trzeciej. Kategoria trzecia to produkty pochodzenia zwierzęcego, części tusz zwierzęcych, skóry, kopyta, rogi, sierść, futra, świńska, szczecina, pióra, skorupy jaj, genitalia. W kategorii trzeciej mogą znaleźć się również części tusz zwierzęcych zwierząt domowych. Podejrzenie o tym, że utylizowane są w karmie również zwierzęta domowe, powstało wówczas, kiedy odkryto w karmie obecność środka usypiającego dla zwierząt pentobarbitalu. Można o tym przeczytać pod hasłem afera pentobarbitalowa. Do karmy dodawane są konserwanty i aromaty. Więc jeśli dziwicie się, dlaczego wasz kot lub pies woli komercyjną karmę od tej wysokiej jakości bądź od surowego mięsa, to nie dziwcie się, ponieważ ta karma jest tak pełna aromatów, że jego naturalny instynkt nie pozwala mu tego odróżnić od zwykłych śmieci. Producenci karm w pierwszej kolejności chemikaliami, konserwatami, aromatami przyczyniają się do powstawania chorób, które w rezultacie są już podobnymi chorobami do ludzkich chorób, jak właśnie dysplazja stawu biodrowego, rak, cukrzyca, otyłość. Ostatnio przeczytałam nawet na forum na Facebooku, że występuje już trądzik u kotów na brodzie.
Ciekawe od czego? Kiedyś nie było to tak powszechne, jak jest teraz. W pierwszej kolejności producenci przyczyniają się do powstawania takich chorób po to, aby w drugiej kolejności wyprodukować karmy specjalistyczne właśnie na dane schorzenia. Autor tej książki pisze również o niektórych składnikach w pożywieniu, które przyczyniają się do lękliwości i agresji u zwierząt. Do karmy dla zwierząt dodawane są substancje smakowe, takie jak w ludzkiej żywności, czyli glutaminian sodu, słodziki. Glutaminian na przykład występuje pod nazwą aromat, przyprawa, hydrolizowane proteiny roślinne. Brzmi trochę zdrowiej, a jednak oznacza tę samą substancję. Chyba najbardziej obrzydliwym faktem, o którym przeczytałam w tej książce, było to, że w procesie produkcji karmy utylizowane są ścieki. Ta książka była wydana w 2007 roku. Na język polski została przełożona dopiero w 2014 roku, a już wtedy autor tej książki zawarł w niej takie informacje, że 1% ryb w Europie jest hermafrodytami. W Japonii samce flądry zaczęły mieć żeńskie jajniki. I tutaj właśnie kolejnym szokującym faktem jest opisanie całego procesu dodawania hormonoaktywnych substancji, wpływ spożywania karm przemysłowych i zawierania w nich hormonów może przyczyniać się u kotów do nadczynności tarczycy. W przedostatnim rozdziale opisana jest biotechnologia żywności i jej niektóre praktyki, z których wynika, że nie tylko surowce są poddawane inżynierii genetycznej, ale także dodatki. Myślę, że najciekawszą częścią tej książki była sama końcówka, ponieważ autor wspomniał o diecie barw i o tym, jak jest ona szeroko krytykowana. Oczywiście z wiadomych pobudek. Nie jest to przecież w interesie wielkich koncernów, aby ludzie nagle masowo zaczęli ponownie karmić swoje zwierzęta bardziej naturalnie i zdrowo, nie używając do tego przetworzonej przemysłowo karmy, bo wówczas być może okazałoby się, że wszelkie choroby i schorzenia nagle zmieniłyby nasilenie bądź całkowicie zaniknęłyby.